Siema, jestem Pakil, to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to tak. Dystans w stopach przebyty za sterami pociągu. Jeśli macie problemy ze znalezieniem pociągu, to najlepiej jest się tepnąć na rancho MacFarlana. No i po przeteleportowaniu automatycznie takie na dziewięćdziesiąt procent wyskoczy nam tutaj pociąg. No i wyrzucamy ziomeczka z pociągu i sobie sami ten pociąg będziemy teraz prowadzić. Eee, dobra. Szkoda, że nie da się po prostu ruszyć i badać cały czas postęp zadania. Ciekawe, jak daleko dojedziemy. No. I akurat w tym miejscu jest akurat pięć kilometrów dwieście osiemdziesiąt metrów. Czy tam stóp, no to, to jakoś. Więc zaczęliśmy w tych okolicach, a skończyliśmy w tych okolicach. pięćdziesiąt centów za zwinięcie pociągu. No nic, to byłoby na tyle, więc wbijajcie na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań dnia. Trzymajcie się, cześć.